Witam Was bardzo serdecznie, niezmiennie lipiec i niezmiennie na samym początku spaceru dostrzegłem kurki. I zobaczcie, jak one sobie pięknie rosną, jak je już z daleka widać dwie. Zobaczcie, pięknie to wygląda. Także dzisiaj grzybobranie zaczynamy od kurek. Mam nadzieję, że troszkę tych grzybów będzie, żeby urozmaiciły spacer. No i co? Zabieramy dwie pierwsze kurki. Ja już się tutaj przy okazji oczywiście rozglądam dookoła, co się dzieje, bo warto naprawdę mieć oczy dookoła głowy, ponieważ jest tutaj mnóstwo liści. To powoduje, że wielu grzybów można nie zauważyć, więc trzeba dokładnie przyglądać się temu, co się dzieje przy ziemi. I tak naprawdę ja już się bardzo cieszę, bo widzę, że kurek już na samym starcie jest naprawdę bardzo dużo. I teraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Zobaczcie. Tutaj są w tym miejscu cztery, tak, tak łącznie, <laughs> jakbym miał to policzyć, obok siebie, prawda? Później robię krok w lewo i są <laughs> kolejne bardzo ładne trzy. I to nie takie malutkie, tylko takie już naprawdę fajne, konkretne kurki, które <laughs> śmiało ze sobą można zabierać, więc ja to oczywiście czynię, bo bardzo ładne są. Troszeczkę pokropiło. Mam nadzieję, że tych opadów będzie więcej, a wtedy mnóstwo borowików się powinno pojawić, bo to miejsce charakteryzuje to, że jeżeli spadnie deszcz, no to wtedy borowiki jeden na drugim rosną, dlatego jeżeli nie chcecie e, tych filmów przegapić, jeżeli nie chcecie przegapić żadnego borowika, subskrybujcie mój kanał, to zupełnie nic nie kosztuje.
Ależ te kurki pięknie rosną, jakby je ktoś zasiał tak naprawdę, no bo one są bardzo blisko siebie. Zobaczcie, tutaj są trzy i tak naprawdę ja spoglądając na nie już dostrzegłem nieco dalej kolejne. Tutaj są jeszcze dwie, więc <laughs> naprawdę można sobie tych grzybów mnóstwo zebrać. Będzie pyszna jajecznica wieczorem ze szczypiorkiem, z kurkami na masełku. Coś cudownego. Zobaczcie. Teraz wam pokażę. Przejdę dosłownie kawałek dalej, kilka metrów. I zobaczcie. Są kolejne trzy. Tu jest jedna, druga, trzecia. Można kontynuować zbieranie kurkowe, grzybobranie, a ja cały czas kieruję się w miejsce, gdzie jeszcze powinny jakieś kurki się pokazywać. Oczywiście będę patrolował, jak to wygląda z borowikami. Chyba tutaj jeszcze widzę, zobaczcie, no wystarczy troszeczkę zmienić perspektywę i już jest zupełnie inaczej. Kolejne kurki lądują w mojej garści. Zobaczcie, z jednego miejsca kilka kolejnych jest. I tak naprawdę ledwo skończyłem mówić to zdanie, a tutaj widzę już coś naprawdę ładnego, dużego, dorodnego. Podchodzimy i dzisiaj najpiękniejsza kurka wygląda tak. Na pewno największa. Zdecydowanie. No tutaj podejrzewam, że w tych liściach kolejne się skrywają, więc ja postaram się je gdzieś tam wyhaczyć. Ale zobaczcie, jakie piękne kurki. Myślę, że warto dla takich widoków subskrybować kanał. Subskrybowanie kanału oczywiście zupełnie nic nie kosztuje, jest zupełnie darmowe. Wystarczy wcisnąć, kliknąć ten guzik i już macie dostęp do kolejnych filmów. No i nie przegapicie następnych, które dodam. A zobaczcie, na pewno <laughs> będzie ich dużo i to nie tylko z kurkami, no bo zobaczcie, że te grzyby sobie pięknie rosną, jeden przy drugim tak naprawdę, więc no nic tylko zbierać. Najważniejsze jest to, no, że taki spacer jest urozmaicony, no bo trzeba się schylać, a to jest naprawdę pozytywne, jeżeli chodzi o zbieranie grzybów. Wybaczcie, że gdzieś ta kamera troszeczkę Nagrywa jak nagrywa, to znaczy ja tak nagrywam, bo staram się gdzieś te komary od siebie odpędzić. To nie jest proste, muszę uważać również na kleszcze, no bo tego wszystkiego w lesie aktualnie jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Tak sobie spaceruję i naprawdę robię co mogę, żeby wypatrzyć kolejne kurki. Naprawdę nie jest to proste, bo zobaczcie, o ile te widać dosyć dobrze, no to tutaj mało brakowało i bym przeoczył, bo one czasami po prostu zlewają się z liśćmi, ze ściółką. I zobaczcie, tak naprawdę dopiero kiedy zadziałamy w ten sposób, odgarniając te liście, tutaj dużo wilgoci, więc ja to za chwileczkę zakryję, żeby nie wyschła ściółka, no to zobaczcie. Zobaczcie, jakie są piękne, piękne, grube kurki. To jest coś cudownego. Zobaczymy, jak wyglądają pozostałe, które dostrzegłem. Są tutaj dwie, dwie z tego, co widziałem. Nawet trzy wam <laughs> powiem, takie połączone. Zobaczcie, gdybym tak postawił tę, to zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Przepiękne. Ta taka grubiutka. Zobaczcie, tutaj następna. Naprawdę trzeba przyglądać się, bo naprawdę można mnóstwo ich przeoczyć. Ale jeżeli ktoś ma dobry wzrok i dobrze wszystko wypatruje, no to naprawdę można mnóstwo tych grzybów zebrać. Subskrybujcie. Myślę, że warto dla takich widoków, których będzie coraz to więcej. No i tak idąc, dotarłem w miejsce bogate w kurki. Bo zobaczcie, i teraz wam pokażę, dlaczego tak bardzo chciałem się tutaj znaleźć. Już wam pokażę, tylko odgarnę troszeczkę to wszystko, żeby jakoś to wyglądało. Zobaczcie, tutaj jest dużo kurek, ale takich mniejszych, natomiast tutaj i tutaj no jest świetnie. Zobaczcie, jak to cudownie wygląda. Tu jeszcze jest kilka małych.
Ale naprawdę jest ich bardzo dużo. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda w jednym miejscu. Postaram się to wszystko złożyć w tym samym miejscu, tak żeby oczywiście zakryć wszystko, żeby nie wyschła grzybnia. Można zbierać jeden po drugim, jedną po drugiej. Składam w jednym miejscu i zobaczcie, w obrębie dosłownie pół metra mamy tyle kurek. Więc naprawdę jest ich bardzo, bardzo dużo. Mimo tego, że tak naprawdę w lesie jest sucho, no to co popadało, to naprawdę no nie był to solidny opad, to było takie, to były takie minimalne opady, ale zawsze coś. No naprawdę powiem Wam, że kurek jest tyle, że już wszystkich nie nagrywam, bo po prostu no kiedy mam dwie ręce dostępne, no to gdzieś łatwiej się je zbiera, ale zobaczcie, no tutaj przed chwilą znalazłem, tutaj kilka kolejnych, tutaj następne. Tu jest jeszcze jedna, tutaj następna. I tak naprawdę w momencie, kiedy ja wrócę, no to zobaczcie, są kolejne. Mnóstwo ich rośnie w tych liściach. Tutaj trzyma dłużej wilgoć, w związku z czym tych grzybów rośnie cały czas dużo. No zobaczcie, tak naprawdę co kilka kroków ja się zatrzymuję i zbieram po kilka pięknych kurek. I ledwo wyłączyłem nagrywanie, te mam jeszcze w garści i zobaczcie. Kolejna rodzinka i tak to dzisiaj wygląda. Co kilka kroków kolejne kurki. Piękna sprawa. Jak tylko do tego dojdą borowiki lada dzień, to po prostu będzie bajka i będzie mnóstwo filmów, dlatego subskrybujcie mój kanał, to nic nie kosztuje, a będziecie na bieżąco i nie przegapcie żadnych pięknych grzybów. Tak więc czas na krótkie podsumowanie. Dzisiaj spacer iście kurkowy wśród pięknych kurek, których było mnóstwo. Ja tak naprawdę wszystkich nie nagrywałem, bo było ich tyle, że naprawdę gdybym każdą z nich nagrywał, no to, no to grzybobranie zajęłoby mi bardzo dużo czasu w związku z tym, że miałbym dostępną <laughs> tylko jedną rękę. Natomiast mam nadzieję, że w kolejnych dniach popada, że tych kurek będzie jeszcze więcej, że pojawią się borowiki, bo wkrótce powinny się pojawić, bo rok temu, no przed, w okolicach, pod koniec lipca, na początku sierpnia było ich bardzo dużo i te filmy możecie na moim kanale znaleźć. Możecie również znaleźć na nim nagrania z wyjątkowych, wyjątkowe sceny Z nagrań ukazujących codzienne życie dzikich zwierząt, gdzie ja wszystko tłumaczę, więc tutaj grzyby, tutaj zwierzęta, są również filmy, gdzie sprzątam las, więc każdy znajdzie coś dla siebie, dlatego zachęcam do subskrybowania kanału, tym bardziej, że to zupełnie nic nie kosztuje, a będziecie na bieżąco, nie przegapicie żadnego filmu. Na dzisiaj to tyle, wkrótce kolejne materiały, dlatego do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam.